Chcę ci dzisiaj powiedzieć coś, czego być może nikt nigdy ci nie powiedział. Coś, co sprawi, że zrzucisz z barków ciężar, który być może niosłeś od lat. Ciężar, który sami sobie zarzucamy, wykrwawiając się z każdym kolejnym krokiem. Ten ciężar, który dźwigasz z takim trudem, to poczucie winy. Może być tak, że sam wpędzasz się w nie bezustannie. Może być tak, że cała reszta świata próbuje cię utwierdzić w poczuciu winy. Ludziom jest o wiele łatwiej przerzucić odpowiedzialność na innych. Łatwiej powiedzieć, że ten ktoś obok mnie jest bardziej winny niż ja. Jestem tutaj po to, by powiedzieć ci jasno i wyraźnie. Słuchaj mnie uważnie. To nie twoja wina. Tak, dobrze słyszałeś. To nie twoja wina. Nie możemy być prawdziwie wolni, kiedy bierzemy na swoje barki odpowiedzialność za wszystko, co dzieje się wokół nas. To tak, jakbyś chciał biec sprintem, mając sto kilogramów bagażu na plecach. Jeżeli chcesz się pozbyć tego ciężaru ze swojego życia, mam dla ciebie jedną radę. Zrozum, że nie jesteś winny za wszystko, co przynosi ci świat. Nie jesteś winny za to, że ktoś ci bliski robi coś, z czym się nie zgadzasz. Nie jesteś winny za to, że jedni ludzie przymierają głodem, a inni topią się w bogactwie. Nie jesteś winny za to, że ktoś cię nienawidzi. Ta nienawiść jest w nim, a nie w tobie. Zbyt często pozwalamy sami sobie wpędzać się w poczucie winy. Za innych ludzi, za wydarzenia, na które nie mamy wpływu. Za to, że coś wyszło tak, a nie inaczej. Poczucie winy to okrutna sprawa. Zasypywanie samego siebie ciągłymi wyrzutami sumienia sprawia, że boisz się podejmować jakichkolwiek działań, tak by przypadkiem nie zrobić czegoś źle. Nie zachęcam cię do uciekania od odpowiedzialności. Wręcz przeciwnie, bierz pełną odpowiedzialność za swoje życie. Zachęcam cię do uwolnienia się od fałszywej odpowiedzialności, narzuconej nam przez innych. Odpowiedzialności za ich zachowania, za rzeczy, na które nie masz wpływu. Ile razy, kiedy ludzie nie potrafią poradzić sobie ze swoimi emocjami, przeżywając gniew, mówią ci, że to twoja wina, że to ty ich do tego doprowadziłeś. Ile razy, kiedy popełnią błąd, wmawiają ci, że to tylko dlatego, że ty ich do tego skłoniłeś, że ty im doradziłeś. Uwolnij się od chorego poczucia winy. Pamiętaj, to nie twoja wina. Zrzuć ten ciężar ze swoich pleców i leć przez życie, żyjąc tak, jak ty tego pragniesz.